Witajcie w kolejnych rozważaniach koronawirusowych. Pierwszy dzień po świętach, w 100%, powrót do codzienności. I tak myślałem sobie troszkę, że być może macie podobnie jak ja, dopóki były święta, dopóki był Wielki Tydzień, to Bóg mi dał się skupić na naprawdę takim, myślę, głębszym niż co roku nawet przeżywaniu tego czasu, przez to, że mogłem korzystać z tak wielu różnych miejsc do odwiedzenia w internecie. Mogłem przeżywać ten Wielki Tydzień. On się zakończył i w zasadzie wracamy do sytuacji, która była. Dzieci, jeśli macie dzieci, to dalej siedzą w domu. Praca jest nowym wyzwaniem, niezależnie od tego, jaka jest. Jeśli jej nie macie, to nowa frustracja. Można powiedzieć, co dalej? Jak powrócić do tej nienormalnej normalności? I przede wszystkim będziemy dalej się modlić o Polskę. To jest to, co chciałbym, żebyśmy robili przez ten cały tydzień. Do tego was będę zachęcać. Ale dzisiaj chciałem, żebyśmy zwrócili uwagę na fragment z Księgi Daniela z 6 rozdziału, werset 11, gdzie zrobili na Daniela pułapkę, byli zazdrośni różni karierowicze wokół niego, tego, że Bóg go wywyższył, że jest człowiekiem, którego Bóg prowadzi. I zarzucili mu, że nie modli się tak, jak była takie polecenie, żeby wszyscy się modlili tylko i wyłącznie właśnie do króla. A Daniel miał taki swój zwyczaj. Swój zwyczaj, który w zasadzie mógł zarzucić, bo nie musiał tego zwyczaju, przecież nie było takiego przykazania, że tak trzeba robić. Ale to był jego zwyczaj, to był jego sposób na to, by być blisko Boga. I to była modlitwa 3 razy dziennie. Padał na kolana i modlił się do Boga w stronę Jeruzalemu, w górnym swoim pokoju. I on nie zrezygnował z tej modlitwy, nawet w obliczu śmierci. Dlaczego? Końcówka tego 11 wersetu mówi, jak to zwykle dotąd czynił. I myślę sobie, że po prostu musisz wylądować w swojej codziennej pobożności. Musisz wylądować w swojej codziennej pobożności. Było super, że był Wielki Tydzień. Było super, że mogłeś się oderwać, ale musisz teraz odrywać się od codzienności poprzez to, co jest twoim codziennym rytmem społeczności z Bogiem. Jeśli nie masz takiego rytmu, to sobie go wypracuj. Wypracuj sobie go rano, wypracuj go sobie wieczorem, wypracuj sobie jakiś system czytania Pisma Świętego, może psalm jeden, może przypowieści. Akurat jeden rozdział przypowieści jest na każdy dzień. Można sobie to codziennie tak zaplanować, żeby ten moment, ten numer dnia, który jest, żeby przypisać do określonego rozdziału Księgi Przypowieści, jakiś fragment ze Starego Testamentu, jakiś fragment z Nowego, jakąś Jakąś określoną księgę może zacząć studiować, a może po kolei po prostu lecieć. Ja tam czytam po prostu po kolei stary i po kolei nowy. Mieć jakąś krótką listę modlitewną na początek, nie musi być długa, ale żeby była. I modlić się i czytać Biblię, lądować w codziennej pobożności. Tego nam wszystkim życzę. I pomodlę się o to, żebyśmy faktycznie w tym nowych wyzwaniach, które nas teraz dotykają, po świętach, żebyśmy nie byli znużeni, ale żeby Bóg nas prowadził. Panie Boże, dawaj nam taki dobry rytm, taki zdrowy rytm, taki rytm, jaki miał Daniel, Panie, którego nic nie może zakłócić i który jest dobry, który jest błogosławieństwem dla nas, który nas prowadzi blisko Ciebie, Panie. Dawaj tym wszystkim, którzy tego rytmu nie mają, Panie, proszę, żeby sobie go wykształcili, stworzyli, żeby to była dla nich odskocznia od wszelkich problemów, wszelkiego znużenia, zmęczenia, frustracji, zniechęcenia, które nas dopada. A tych z nas, którzy może trochę ten rytm zagubili, daj nam odnowienie, Panie. Daj nam w tym trwać i daj nam z tego siłę. O to Cię proszę na te nadchodzące dni, trudne dni, dni powrotu do tego, co dziwne i nienormalne, ale w czym funkcjonujemy. Bądź przy nas i prowadź nas. Amen. Z Bogiem. Do zobaczenia.